Boże, jak mi się już nie chce tu czekać.
Popłaca.
Niech Miki cię zamieni w nieśmiałka jakiegoś czy coś.
Nie mogę, Dawid mi odebrał możliwości.
Nie, nie.
Dawid uznał, że jestem zbyt potężny z adminem i mi zabrał możliwość przydzielania ról.
No widzisz.
Nie płacisz za serwer, to nie ma.
Dobra, czekamy na tego.
Płacę! Zapłaciłem mu w czeku w kopercie.
Mikrohida mają! O cholera, pomocy! Pomocy!
Żyje jeszcze Miki?
Nie żyje.
Respi się ten, rebelia!
A, faktycznie.
Czeka.
Tam jest piłeczka, tak? Po drugiej stronie.
No, okej, Shark wraca do naszej ekipy.
Chyba tak.
Okej,
Witamy z powrotem.
Prawie bym cię zabił. Witam, sorry, że tak agresywnie, ale rola to rola. Mikrohida.
Zabiłem kogoś chyba z pałką.
Nie wierzę! Udało się!
No zabijesz kogoś.
Mikrohit.
Dawaj! Uwaga, mikrohit! Nikalibura! Ja biorę Nikalibura na siebie.
O nie, ginę, ginę, ginę. Jest, zabiłem typa z mikrohidem.
Zabiłem go.
Okej, nie żyją.
Nie no.
Ładnie, kurde.
Nie było szans, jakby mieli jeszcze taką armię.
Mieliśmy Sharka, to po pierwsze. To już było nie do wygrania.
No, ale Co, no, mięso armatnie.
Nie no, kurde, dobrze grał.
Nie do przegrania chyba.
Aj, cholera! Nie wpadł tu. Zamrozić to?
No można.
Stachu? Słuchaj, jest Stachu w domu?
Chyba nie ma. Dziadu. Czekaj, coś tam łazi. Ej, nie! Te, pani prezes, poczekaj.
Tylko jego, tylko jego.
Aha, dlaczego tylko jego? To jakaś forma zemsty miała być?
Stawiam ci zbrojownię otwartą.
Dobrze, dziękuję.
Thanks, Obama.
Chłopaki, droga wolna, szybko. Nie noś za nim kabla, pakuj resztę. Mamy 4,5 minuty. Bierzcie wykładzinę, trzeba ją czymś podważyć. Jaki czas?
Kurwa, jest wpyte.
Jest to przede mną jest capek. Dwa są.
O, jest mikrohit.
Hej, Łukasz.
I don't think you have any idea how fast I really am. I'm fast as fuck, boy.
W drugich drzwiach.
Kurwa.
Tak, wziął mikrohida. Miki wziął mikrohida.
Wiem, słyszałem.
Dobra.
Okej, ja już mam gate A, jadę do nich gate'em A.
Dobra, ja gate'em B. Tylko mnie łatwo zabiją, pamiętaj.
Jeśli wiedzą, jak używać mikrohida.
Już mikrohid! Zabiją mnie! Gate!
Kurde.
Helikopter, helikopter!
Nie, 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 nie! No!
Ich sag's nicht noch einmal! Los!
Jest! No ładnie!
O, fuck!
I am heavy weapons guy. And this is my weapon.
Graj some more.
Dzień dobry, zastałem Jolkę?
Tam jest. No dawaj go.
Czemu on nie wyciągał tego mikrokida? Chociaż winda jest.
Bo ona go może chce oślepić czy coś.
Co to było? Co to było?
Ale to będzie dobra.
No nie, bo to tak nie działa.
Ale cię wysrało, ale twoim truchłem poleciało.
Przepraszam, ale Ja nie wiedziałam w ogóle, kurwa, jak to może... Co się z tym dzieje, jak tego się używa?
It's a trap!
No wiadomo, Miki nie wiedziałeś, że jest tak tak mało.
A to jak ja ci rzuciłem trzy granaty, to tylko jeden wybuch?
W kącie był jeszcze drugi granat.
Tak, ale on jakoś nie wybuchł.
No wiem.
Nie wiem, znerfili te granaty czy co?
A, to mnie też te dwa granaty nie wybuchły wtedy.
No, leży tam drugi.
Ja wam powiem tyle, że wszystko jest możliwe.
O!
O, widzicie? O Boże.
Się wyglebie.
Dobrze, że tego nie widzieliśmy w kontynuacji.
Się nie dowiemy.
Pozostawmy to to be continued.
Nie dowiemy się, jak się zakończyła akcja.
Za nami.
Za nami.
O, tu.
Za
A jego główkę widać.
No widać mu, w łysinę mu strzelaj. Tymek, kurde, kapiszonie jeden. Kapiszonie jeden. Musimy... O.
No. Ciekawe jak mu wyjdzie.
Oj, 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 oj.
No nie! O, dziękuję.
Chodź tu.
Marud, boy, boy.
No nie mam karty nawet.
Ulepszysz sobie heroinę.
Trzymaj się nas, prawdziwych mężczyzn. Słuchajcie, mam laga.
No nie będzie, Nie będzie.
Dobra. 900 pingu moment. A nie wywaliło mnie, wow. No.
O kurde, nie zbliż się do mnie, też mi wywala ping.
O nie.
<laughs> To jest zaraza, rozprzestrzenia się.
Dobra, Chodź tam, chodź tam. No to weź jeszcze ulepsz sobie, a my z Łukaszem idziemy. Mi się wydaje, że minęliśmy tą.
No.
Ale zamknijcie mi. Pierdzielę to.
Huh?
Dobra, chyba możemy iść. O nie, ej, ochroniarze, ochroniarze.
Dobra.
Okej.
Tylko jeden?
Jeden rozesłany do góry jest.
Dobra, to chodź, chodźcie, chodźcie. Nie, tam nic nie było chyba.
Nie, uciekajmy stąd lepiej po prostu. Nie trafiłem.
Tu pewnie jest zjazd do lighta.
trafiłem.
Bez mikro.
Mikro.
Ale epicka przygoda. Trzech rycerzy.
Elf, krasnolud i człowiek wyruszą do labiryntu Dauna, aby zabić cyklopa smoka czarnoksiężnika, który jest duchem dupy.
To skupcie się teraz.
O! Zły pomysł.
Zabity.
Uwaga na granata.
Ja pierniczę, pół HP mi zabrał.
Co on tam
What a fucking nigga.
Coś się popsuło.
O, ale gangbang. Ja nie mogę.
Wchodzę pod auto.
Nie!
Kurwa, martwy mem!
A ja się zabiła.
Kurde, nie wiedziałem, że auto można zabić jeszcze.
Dobra, bierzcie amunicję. Tej mszę odprawię tylko.
Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Dobra, starczy. Uff, kurna, blisko było. Kurde, obrzydliwy jesteś, chłopie. A no tak, teraz na dwoje gramy. Na dwoje babka wróżyła, nie? No kurwa, teraz mi to mówisz. Zapomniałem, że na dwa gramy. Kurde.
No.
Ja
My też zapomnieliśmy z Mem na początku. O nie, znalazł ich.
Ja jak się uczę teraz do ustnego, to nie ma żadnego problemu dla mnie.
Kurwa, chyba wpierdol.
Ej, fatalne, fatalne to było.
No i-
Flying wierzymy. O dobra, on kieruje znowu grę.
Jak zwykle, kurwa.
Ale się odrodzimy jako rebelia.
Tymek Cooking. Tymek cooking, kurwa, jak zwykle.
No.
Cooking chyba w ulepszarce cooking.
Cooking.
Cooking karting, patrzcie, co on robi.
Kurde, on tutaj zupę robi.
Kurwa, co to jest, rosół? Po chuj mu tyle kart.
Do gwinta.
Nie zabijaj MTF-ów.
Sojusz, sojusz, sojusz.
Stop, sojusz.
Dobra, dobra, dobra.
Mamy przewalone.
No tam jest.
No mamy przesrane ogólnie. O! Oh my god!
O mój Boże.
Ugotował!
Tymek Ja!
Ugotował mikrohita!
Ale
Tymek, wymieńmy się, ja mam 30%, ja mam 30% tu.
No. Ja mam 50 niecałe.
chodźmy do domu dziadka.
Ej, MJM, chcesz się wymienić?
A, no dobra.
Ale ekipa.
Chodźmy do domu dziadka, to jest strategiczne miejsce.
No, dobra, może być, ja tam lubię tą snajpę.
Ja nie umiem zbytnio.
Po lewej czy po prawej?
No właśnie.
Po prawej.
Dobra, jest, jest, jest. Kurwa. Tymek się chyba.
Kurde, gogle chciałem tylko.
Dawaj.
Dobra, już wracam. Oj, się po gogle posępiłem. No i proszę.
Nie.
Dawaj, Łukasz, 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 szybko.
Też tak
Jeden punkt.
Dobra, nie ma go. Szybko, orzech.
Coś. Dobrze to się nie skończy.
Łukasz. On nie bierze to już wybucha?
Co on robi? O, to już się kończy. To już jest ostatnia zwrotka, chłopie.
Dobra, to...
No, ma szansę.
Już chuj.
Ostatnia zwrotka, kurwa.
No ta piosenka jest, nie?
Ostatnia zwrotka, kurwa.
Ta piosenka trwa 50 sekund około.
Ostatni wers, ostatni wers, kurwa, ryb.
To nie.
No i... Jep.
Ja nie mogę.
No.
Hey, you. You're finally awake.